Idę na flankę? Nie, nie idę.
Dobra, GG, mogę wyjść? Mogę wyjść?
Nie.
Proszę, proszę, nie chcę mi się tego grać.
Proszę, nie wychodź.
Mówiłam, że nie chcę grać.
Nie, nie wychodź.
Mówiłam, że nie chcę grać. Nie, w dupie to mam.
Proszę, dla mnie.
Ja się nie staram, nie?
<laughs> Dla tatusia, proszę.
Spierdalaj.
<laughs>
Dajmy to po prostu. Nie chce mi się tego grać.
Nie no, widzisz, że mamy szansę przecież. <laughs> Nie no, gramy. To jest do wygrania.
<laughs> No, tak.
Co się dzieje? Patrzcie.
Tomiś i Brumik.
Witam. Co? No, nie obciągają sobie, więc chyba jest git, nie? Przecież mogło być gorzej. Ja rozumiem, że teraz znowu jeden stoi na spawnie.
Dobra, coachu za 5 zł mentalny.
<laughs> 5, 6, 7!
Ej, patrz, jakie mam staty!
Teraz wygrywamy, jak masz takie staty, nie?
Tepnęli się, tepnęli się, tepnęli się, tepnęli się.
It's a.
Ej, nikt na A kurwa nie ma.
Ej, tepnęli się! Ej, tepnęli się, wiesz?
Ej, dobra, bo ja...
Nie, ej, tepnęli się! Ej, plantują!
Ej, patrz,
Deszcze niespokojne potargały sad.
oni nawet z banka nie zbili, robię.
Nie chcę.
Dobra, przestań! Nie chce mi się szczerze, jak ja tak widzę, to mi się odechciewa.
Nie, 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 nie! Spokojnie! My naprawdę to jeszcze zrobimy.
Plus, że ty cały czas mnie blokujesz, jeszcze ta Jett rusza się jak rzutnie, przysięgam, i ona...
Ale ja cię nie... Nie, sobie spójrz na replayu, że kurwa nawet nie zblokowałam ani razu w tej rundzie.
I ona ma jakiś...
Nie, spójrz sobie na replayu. Ja na ciebie patrzyłam, nie chciałam cię nawet zblokować.
Tak, no to...
Stałam kurwa kilometr od ciebie.
Dobra, jeszcze Jett ma jakiś movement Boga i ja nie mogę jej trafić.
Łe, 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 łe. Mówiłam ci, jeszcze tylko 3 rundy, jesteśmy normalnie w domu.
No ja jestem w domu. <laughs> Nie wiem jak ty, ale...
<laughs> Ja też jestem w domu.
<laughs> Ty nie, ale ja jestem w domu.
Nie no, nie. Ja gram ogólnie w garażu, nie? Było słychać kurwa tego metalu? Taki wiatr tu jest.
Słychać.